Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj chciałbym zaprezentować schodzenie pola energetycznego przez kwitnące rośliny. Właściwie to przez leszczynę. Tutaj jest piękne drzewo leszczynowe przede mną. Powiedzmy, że jest to sad leszczynowy czy krzaki leszczynowe i każdy sobie może znaleźć na wiosnę kwitnącą leszczynę. Słoneczny, piękny dzień, kiedy po prostu coś z tej leszczyny się sypie poza pyłkiem, na który pewne osoby mogą być uczulone. Natomiast odnośnie pyłku i uczuleń jest mnóstwo różnych dziwnych zjawisk mówiących o tym, że to, co uczula, czy to, co może być w pewien sposób toksyczne czy niezdrowe, też może dawać dość dużo mocy czy energii. Natomiast teraz owa leszczyna mi się przed tutaj obiektywem rzuca na wietrze, czy tańczy na wietrze. O, to jest właściwsze określenie. Ja trzymam aparat względnie spokojnie. Natomiast też mam orientację aparatu pionową, abyśmy mogli więcej chwycić potencjału, czy więcej zrozumieć. O co w tym wszystkim chodzi? Otóż pewne zjawiska, czy pewne rośliny w określonych porach swojej egzystencji, czy dokładnie tutaj w czasie kwitnienia, mogą dawać z siebie pewne wzorce. I teraz na przykład w tym momencie jest piękne uchwycenie kadrowe tego, co może spływać z góry i może dochodzić do tych osób, które na przykład to oglądają czy rozumieją. Z tym dochodzeniem jest pewien problem, bo w zależności od tego, kim jesteśmy, jaki jest nasz stan widzenia świata, czy jaki jest nasz stan rozumienia rzeczywistości i jak my określamy to, co dla innych jest rzeczywistością, a dla nas na przykład kwitnącym kwiatkiem, możemy doświadczyć schodzenia energii. Natomiast co to jest schodzenie energii? Energia. W ogóle wiele osób neguje fakt istnienia energii, określa, że jako takiej energii, która istnieje w przyrodzie czy we wszechświecie, nie ma, tylko jest twarda, realna rzeczywistość, twardy, realny materializm. Natomiast ów twardy, realny materializm też ma pewne swoje granice. Mamy elektryczność, mamy fale radiowe czy fale o coraz większym zakresie, które się stają coraz większym faktem, tudzież fizyka Ma coraz większe osiągnięcia i owe rozumienie rzeczywistości cały czas się zmienia. Jeszcze lat temu przecież niedużo, telefon nie istniał, nie było telewizji, elektryczność też jest nie za długo w naszym użytkowaniu i podobnie musimy też starać się, czy musimy, pewne fakty trzeba zaakceptować, że na przykład, że być może jest jakiś świat duchowy i coś może płynąć. Natomiast co to jest świat duchowy? Ten świat duchowy łączy się ze światem materialnym i używając, ja to nazywam zręczne przekształcenia umysłu, czy zręczne sztuczki. Używając owych zręcznych sztuczek jest po prostu możliwe, aby się wzmocnić. I tutaj nie trzeba wierzyć w duchowość, nie trzeba wierzyć w jakiś świat nie wiadomo jaki, tylko po prostu trzeba zrobić eksperyment. I jeśli poczujemy się lepiej, to znaczy, że coś działa. Jeśli nie poczuliśmy się lepiej, no to znaczy, że coś ewentualnie na nas nie działa, my czegoś nie rozumiemy, czy coś jest po prostu dla nas niedostępne. Natomiast tutaj korzystam z leszczyny. Leszczyna jest też pewnym symbolem przemijania i nietrwałości, dlatego pozwalam sobie robić te nagranie. Potrzebny mi jest symbol nietrwałości dlatego, żeby wzorce z osób, które to będą oglądać, nie przechodziły na tą szczęśliwą leszczynkę. Natomiast w momencie, kiedy leszczyna zrzuci z siebie kwiaty, czy kwiaty, kwiatostany męskie przestaną być na leszczynie, to w tym momencie po prostu dzieje się coś takiego, że wzorzec energetyczny przepada i nie ma możliwości. Natomiast to, co uchwycimy, będzie uchwycone i będzie żyć niezależnym bytem w stosunku do leszczyny. Natomiast leszczyna, jak niektórzy na pewno wiedzą, sama w sobie ma pewne mistyczne aspekty, czy pewne mistyczne oddziaływanie. Kiedyś robiono z niej talizmany, czy amulety, czy używano do rzeźbienia run, czy jakichś innych specjalnych symboli energetycznych czy mistycznych, które mają przynieść szczęście, czy mają przynieść jakieś wzorce. I to jest gwoli wprowadzenia, że można wykorzystywać leszczynę, która będzie pomagać nam w życiu, w tworzeniu różnych aspektów. A teraz za chwileczkę zrobimy drugie nagranie, które będzie tylko medytacją na schodzącym polu leszczyny. Natomiast o co tutaj chodzi jeszcze? Korzystając z dużego, dużego, dużego dużego zwiększenia małego, małego kwiatostanu, po prostu coś się zaczyna dziać na większym aspekcie w inny sposób i dzięki temu mamy dostęp do większego potencjału czy większych możliwości. Dziękuję wszystkim bardzo. Adam Kowalski dla wszystkich tych, którzy chcą się rozwijać. Życzę miłej medytacji na polu leszczyny, która czyści i wzmacnia. Ta leszczyna tutaj przynosi takie tonizujące oddziaływanie i te tonizujące oddziaływanie jest bardzo potrzebne po zimie. Nawet jeśli tej zimy nie było, czy jeśli ta zima była przenośna, to po prostu my musimy pozbyć się nadmiaru ognia z naszego ciała przed przybyciem, czy nadmiaru gorąca, przed przybyciem po prostu wyższej temperatury w przyrodzie. I leszczyna jest takim symbolem, który tonizuje, czy który zmienia pewne aspekty, czy pewne wzorce. I dlatego po prostu leszczyna, abyśmy się mogli wzmocnić polem leszczyny, pomyślmy o wzmocnieniu polem leszczyny. Adam Kowalski dla wszystkich tych, którzy chcą się rozwijać. Dziękuję ślicznie. I jak zwykle do zobaczenia gdzieś na szlaku życia.